Od miesiąca używam tego Dysona PencilVac i powiem Wam, że to jest odkurzacz, który ma sporo wad, ale i tak robi wrażenie. Pierwsza wada to jest akumulator. Na plus, że jest wymienny, ale starcza tylko na pół godziny pracy. Druga wada to jest silnik o mocy 55 R-watów. Najlepsze Dysony mają 280 R-watów, a te średnie 150, więc to jest odkurzacz relatywnie słaby. Trzecia wada to jest ten pojemnik, który jest bardzo mały. To wynika bezpośrednio z budowy, a dodatkowo mamy tutaj produkt designerski, w którym połowa pojemnika potrafi być po prostu zawalona brudem i to po prostu widać. Kolejna wada to jest szczotka, która jest bardzo fajna, ale jest po prostu za mała, więc tę samą przestrzeń trzeba tym sprzątać dłużej niż zwykłym pionowym odkurzaczem. Ale poza tym powiem Wam, że forma nieziemska. To urządzenie będzie budzić pytania. Wiele osób będzie chciało spróbować tym posprzątać, a sprząta się tym naprawdę fenomenalnie, więc naprawdę mamy tutaj do czynienia może nie z zupełnie nową kategorią produktów, ale z nowym otwarciem kategorii produktów, jaką są odkurzacze pionowe. A jeżeli zastanawiacie się, gdzie kupić tego Dysona PencilVac, no to niestety nie w Polsce. Na razie jest dostępny tylko w Japonii, ale za kilka miesięcy powinien być dostępny nad Wisłą. Cena w złotówkach też nieznana, ale strzelam, że będzie kosztował od 2 do 2,5 tysiąca złotych, ale bliżej 2,5 tysiąca. I jestem pewien, że chociaż to Dyson stworzył pierwszy tego typu sprzęt, to za jakiś czas zobaczymy mnóstwo jego odpowiedników od innych marek. Dlaczego? Bo to po prostu robi wrażenie. A wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach nie jest ważna praktyczność, tylko właśnie czy coś robi wrażenie. A to robi.